Witam serdecznie wszystkich w tym odcinku. Dzisiaj przedstawię Wam wyniki mojego tygodnia, więc zaczynamy. Więc pierwszy trade, jak widać, niestety był stratny i tak naprawdę co, no tutaj jak widać, no tak naprawdę od razu, kiedy mieliśmy entry, praktycznie mieliśmy wystrzał do góry i szybki powrót w dół. No co, tutaj niestety nie udało się zarobić, więc idziemy dalej. I jak widać, coś, co tak naprawdę wielu osobom się wydaje być niemożliwe, to jest to, że ta strategia da pięć przegranych i dalej będę jej używał i uważam, że ona jest zyskowna. Więc pierwszą rzeczą, która jest powiedzmy <laughs> ciekawa dla niektórych może być w teorii, jest to, że tak naprawdę jeśli popatrzymy sobie tutaj, to tak naprawdę trade wszedł, jak widać na początku mieliśmy take profit, a dopiero później rynek poszedł do góry i no <laughs> powiedzmy, że wybił nam stop lossa. Ale dlaczego ja to daję jako przegraną? Dlatego, że używam data providera Binance, no, który dał mi inne dane. Używam tej giełdy. Jak widać w tym przypadku byłoby to bardziej opłacalne, no ale niestety, jak mówię, ja analizowałem tą strategię na Binance, jeśli chodzi oczywiście o wykres, bo gram oczywiście na BingX i serdecznie zapraszam Was do skorzystania z naszego kodu i będziecie wtedy mieli właśnie na przykład wyniki tej strategii oraz dostęp do innych strategii, oczywiście lepszych jeszcze bardziej. Dobrze, ale wracając, no tak, więc mam pięć przegranych, jak mówię, wiele osób by już szukało nowej strategii i by powiedziała, że po prostu to jest śmieszne, że mam pięć przegranych pod rząd i uważam, że ta strategia dalej da zarobić. Więc mm, dlaczego tak naprawdę, powiedzmy, no co mnie skłania do tego, żeby dalej używać tej strategii? Na przykład pierwszym argumentem jest to, że poprzednio mieliśmy cztery wygrane pod rząd i tak naprawdę też dalej ktoś może powiedzieć, no i co, mieliśmy pięć przegranych, a te, wcześniej tylko cztery wygrane, czyli że w teorii dalej jesteśmy na minusie, ale tak nie jest, dlatego że ja używam sobie właśnie R R, czyli że, no R R R, Risk Reward Ratio dwa do jednego, czyli ryzykuję powiedzmy dziesięć dolarów, żeby zarobić dwadzieścia. Czyli że no powiedzmy, że tutaj licząc powiedzmy tak matematycznie, to bym wtedy tutaj stracił pięćdziesiąt dolarów, a tutaj bym właśnie zarobił osiemdziesiąt dolarów. Dlatego, że jak mówię, no dwa razy więcej jestem w stanie zarobić niż stracić. No i tak naprawdę powiedzmy, no <laughs> to jest sekret tego, jak tak naprawdę powiedzmy też być zyskownym, bo tak naprawdę no przeważnie strategie będą miały takie powiedzmy średnie około czterdzieści procent skuteczności. Oczywiście to nie znaczy, że każdy tak będzie miał i to oznacza, że będziemy w każdej sytuacji zyskowni, bo <laughs> oczywiście tak nie jest, ale jak mówię, no tu już tak naprawdę osoby, które by przestrzegały na takiej prostej strategii jak ta, no są w stanie zarobić, jeśli będą jej się, no po prostu używać jej dobrze a nie robić po prostu sobie pod górkę i zmieniać strategię co chwilę, nie trzymać się właśnie tego risk reward ratio i innych kluczowych rzeczy. No ale dobrze, więc tak naprawdę też powodem kolejnym może być to, że zaczęliśmy, no po prostu to wszystko dzieje się w okresie wakacyjnym. I no okres wakacyjny właśnie, tym bardziej właśnie sierpień jest tak naprawdę najgorszym miesiącem dla płynności. No to w tym przypadku ktoś powie, że bzdura, bo są duże zmiany, no i dzieją się one jak najbardziej, ale jak widać dla tej strategii nie było to dobre. No i to się działo oczywiście w lipcu. Ale to nieważne, jak mówię, ja dalej używam tej strategii i wiem, że ona jest zyskowna, tylko po prostu wiadomo, musi się dalej rozegrać. Tym bardziej, że jak mówię, no nie ma dla mnie znaczenia tak naprawdę te trady tutaj, jak jestem dalej na zysku. I jeszcze jak patrzymy na wcześniejsze, to tym bardziej jestem na zysku. Dobrze, więc przechodzimy teraz do Forexa. Zacznijmy sobie od euro. I tutaj muszę zmienić dla was strategię. I jeśli chcecie mieć dostęp do tych indykatorów też, które własnoręcznie zrobiłem, zapraszam was na serdecznie naszego Discorda. I tak samo właśnie dlatego, że <laughs> ta strategia na Bitcoin jest darmowa, nie musicie nic za nią płacić. Na Forexa w sumie też, no ale jak mówię, no macie też opcję dojść, zostania V I P-em i wtedy właśnie mieć dostęp do jeszcze innych rzeczy, które pozwolą zaro- wam zarobić. Więc tutaj naprawdę wchodzimy na Forex, bo chcę wam po prostu bardziej udowodnić to, dlaczego to granie, no, tym bardziej w sierpniu mojej, tej strategii nie ma sensu. Więc tak, naszym celem jest to, żeby zagrać tak zwane A M D. No czyli właśnie to odwrotną rzecz, która się dzieje tutaj, jak widać, mamy tak naprawdę od godziny tutaj czternastej cały czas mamy tak naprawdę, no co, szliśmy w górę. To nie jest dobre i tak naprawdę, no tutaj to nam pokazuje, no po prostu, że to, no i wracając, powinien tutaj tak naprawdę przy tym zielonym polu, które oznacza A S R, no tak naprawdę być właśnie, odwrócić się trend i zamiast wzrostowy być spadkowy. Jak widać tutaj, no na godzinówce tym bardziej, wejdźmy sobie na piętnastominutówkę, żeby zobaczyć, czy cokolwiek naprawdę, no mieliśmy ten, dzisiaj tak naprawdę non-stop trend wzrostowy, nie było nawet żadnych miejsc tak naprawdę, żeby znaleźć jakieś no, ruchy odwrócenia. No, mieliśmy jedną świeczkę tak naprawdę, która no, nic nie oznaczała tak naprawdę dla mnie. No i to jest pierwszy przykład i tak sobie przelecimy. Tutaj jest, jak widać, drugi przykład, który jak widać trend też był no, odwrotny oczywiście niż dzisiaj, czyli że spadkowy. I tutaj już ktoś by mógł powiedzieć, że jest tutaj potwierdzeniem, bo chociaż tak, zamknęliśmy, chociaż nie, bo tutaj mieliśmy swing high'a. No czyli, że kolejny raz tak naprawdę nie ma to żadnego znaczenia.
Mm, więc dobrze, idziemy dalej. Tutaj jak widać tak samo mamy od razu, jak widać, duży no, tutaj trend wzrostowy, lekką konsolidację. Tutaj, o, tutaj coś, tutaj się w tym przypadku coś, można powiedzieć, rozegrało. No i tak naprawdę, no oczywiście ja nie chodzę tylko z piętnastki, bo to jest pięciominutówki, ale to jest powiedzmy no, najlepsze potwierdzenie. Chociaż tutaj, jak mówię, no jest wiele rzeczy, które strategia zawiera. I naprawdę, jeśli patrzymy na to, no właśnie. Więc no, jeśli byśmy chodzili z piętnastki, nawet <laughs> nie jesteśmy w stanie zarobić. Oczywiście też, jak mówię, są inne zasady tej strategii, więc mm, tak naprawdę, y, że no, mamy taką sytuację, to i tak nic nie oznacza. No dobrze, więc tak naprawdę, mm, no jak mówię, no po prostu mamy tutaj, y, no po prostu żadnego trade'a na przykład nie mam przez jak się nie mylę pięć dni, jak sprawdziliśmy. I na innych y, wykresach wygląda to tak samo. I od września naprawdę zaczynam grać mm, już tak naprawdę właśnie no, tą strategią. No i też właśnie testuję inne strategie i też z czasem będziemy oczywiście je dodawać i też analizować. I tak naprawdę to było w tym odcinku wszystko. Dziękuję wam za oglądanie i życzę miłego dnia.